Operator koparki. Bardzo spoko sprawa. Jeździsz sobie po kraju i operujesz koparki. To trochę jak weterynarz. Jesteś powiatowym operatorem koparki. Masz zgłoszenie, że na drugim końcu powiatu koparko-ładowarka Caterpillar czterysta dwadzieścia osiem C ma zwyrodnienie stawu łyżkowego i musisz przepisać smar przeciwbólowy i kąpiele w W D czterdzieści. Na miejscu po badaniu okazuje się, że niewiele możesz zrobić. Zwyrodnienie dotarło do zawiasów. Właściciel koparki gładzi ją czule po gąsienicy. Ze łzami w oczach wspomina pierwsze dni z Caterpillarkiem, gdy jeszcze małego przygarnął ze schroniska dla porzuconych koparkoładowarek. Mówi, że bardzo łagodna, nigdy nie przejechała żadnego dziecka. Koparkoładowarka cicho mruczy. Kiwasz głową i ze łzami w oczach mówisz, że już za późno na smary i W D czterdzieści. Pozwalasz właścicielowi pożegnać się ze starym druhem. Caterpillar po raz ostatni podnosi go swoją łyżką. Potem podchodzisz i wlewasz czystą benzynę do baku. Spracowany diesel powoli przestaje pracować. Reflektory koparki gasną. Właściciel zanosi się płaczem. Czym ja ją kurwa zakopię w ogródku? Kurwa, znowu zgon na dyżurze!